Witajcie ponownie na Kot Psot, waszym ulubionym miejscu w internecie, gdzie rozkładamy kocie sprawy na czynniki pierwsze. W poprzednim odcinku opowiadałem wam o tym, jak zadbać o zdrowie kota od wizyt u weterynarza po nawodnienie i odpowiednie żywienie. Jeśli go przegapiliście, to zapraszam do obejrzenia go. A dziś zmieniamy temat i bierzemy na warsztat coś, co zna każdy opiekun – szczotki dla kotów. Koty linieją, niektóre bardziej niż inne, a szczotkowanie to nie tylko kwestia sierści na kanapie. To też sposób na budowanie relacji z kotem, dbanie o skórę i unikanie kul włosowych. Rodzajów szczotek jest masa, ale nie każda działa tak samo. Dlatego dziś opowiem Wam o czterech najpopularniejszych modelach. Pierwsze: Furminator. Zacznijmy od Furminatora, prawdziwego potwora wśród szczotek. Jest zaprojektowany do usuwania podszerstka bez uszkadzania wierzchniej warstwy sierści. Ma stalowe ząbki, które sięgają głęboko, więc świetnie sprawdza się u kotów długowłosych. Przy regularnym użyciu potrafi zdziałać cuda, w kilka minut można zebrać całe garście sierści. Ale uwaga, nie należy go używać zbyt często, bo może podrażnić skórę. Większość kotów dobrze go toleruje, zwłaszcza jeśli zaczniemy stopniowo i nagrodzimy smaczkami. Najlepiej sprawdza się w okresie linienia albo gdy sierści robi się naprawdę dużo. Jeśli twój kot gubi futro jak śnieg w grudniu, Furminator to może być twój nowy przyjaciel. Druga szczotka z przyciskiem do czyszczenia. Kolejna w kolejce, szczotka z przyciskiem do samoczyszczenia, bardzo praktyczna. Po czesaniu wystarczy nacisnąć guzik, a zebrana sierść sama odskakuje od ząbków. To ogromna oszczędność czasu i porządek w łazience gwarantowany. Zazwyczaj ma delikatne, cienkie igiełki, więc nadaje się do kotów o krótkiej i średniej sierści. Nie wnika w podszerstek tak jak Furminator, ale świetnie radzi sobie z powierzchniowym linieniem. Koty zwykle ją lubią, bo nie jest zbyt intensywna. Dla wrażliwego kota albo na początek przygody z czesaniem będzie idealna. A poza tym ten moment kliknięcia guzika daje dziwnie dużo satysfakcji. Trzecie, gumowa rękawica do czesania. Teraz czas na gumową rękawicę do czesania, totalna rewolucja dla wiercących się kotów. Wygląda jak zwykła rękawiczka, ale na dłoni i palcach ma miękkie gumowe wypustki. Wystarczy głaskać kota jak zawsze, a rękawica sama zbiera sierść. Świetna dla kotów, które nie znoszą tradycyjnych szczotek, ale uwielbiają głaskanie. Dodatkowo poprawia krążenie i działa jak delikatny masaż. Najlepiej sprawdza się u kotów krótkowłosych, ale i tak potrafi zdziałać cuda. Czyszczenie rękawicy to banał, wystarczy zdjąć z niej warstwę sierści. Jeśli twój kot ucieka na widok szczotki, spróbuj rękawicy. Może tym razem sam przybiegnie. Czwarte, pudlówka. Na koniec mamy pudlówkę, czyli szczotkę z cienkimi, lekko zakrzywionymi drucikami. To idealne narzędzie do rozczesywania kołtunów i zbierania martwej sierści, zwłaszcza u kotów z dłuższym futrem. Druciki sięgają głęboko w sierść, ale są na tyle elastyczne, że nie powinny ranić skóry, o ile używasz jej delikatnie. Świetnie sprawdza się u persów i innych puszystych futrzaków. Pudlówka pomaga też zapobiegać filcowaniu się sierści, które może być bardzo bolesne dla kota. Niektóre modele mają też funkcję samooczyszczania, co znacznie ułatwia sprzątanie. Nie każdemu kotu spodoba się uczucie drucików, więc warto zacząć od krótkich sesji z nagrodami. Ale jeśli twój kot to chodząca kulka futra, pudlówka będzie twoim codziennym sprzymierzeńcem. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku.
Dobra szczotka to nie tylko kwestia sierści, ale też komfortu, zdrowia i bliskości z kotem. Każdy mruczek jest inny, więc warto przetestować kilka opcji i zobaczyć, co działa najlepiej właśnie u Was. A kiedy znajdziecie tę jedyną szczotkę, wasz kot może zacząć sam się dopominać czesania. Pamiętajcie, szczotkowanie to nie obowiązek, to rytuał, który może stać się prawdziwą przyjemnością. Dziękuję, że byliście dziś ze mną i mam nadzieję, że film był pomocny. Zostawcie łapkę w górę i podzielcie się w komentarzach, którą szczotkę wasz kot kocha albo nienawidzi. A już w następnym odcinku zajmiemy się kocim żwirkiem, będzie konkretnie, praktycznie i bez ściemy. Do zobaczenia w kolejnym filmie na Kot Psot, głaski dla waszych futrzaków.